Cześć, chciałabym porozmawiać z tobą na temat płacenia alimentów na nasze dziecko. A co ty teraz ode mnie chcesz? Zawsze o pieniądze się rozchodzi. Materialistka. Rozumiem, że jest to trudny temat, ale naprawdę zależałoby mi, aby porozmawiać, bo nasze dziecko potrzebuje wsparcia finansowego. Ale ja nie widzę powodu, dla którego miałbym płacić alimenty. A poza tym skąd mam wiedzieć, jaką dajesz mi pewność, że nie rozpierdolisz tych pieniędzy na coś innego? Ja rozumiem twoje obawy, ale alimenty są naprawdę potrzebne dziecku, aby zapewnić mu podstawowe potrzeby, takie jak ubrania, jedzenie, czy, czy na, nauczyć czegoś tego dziecka. Chciałabym, żebyśmy znaleźli wspólne rozwiązanie. Ale ja mam teraz inne, ważniejsze wydatki i nie stać mnie na płacenie alimentów. Ja rozumiem twoje problemy finansowe, ale ważne jest, abyśmy znaleźli sposób, aby zapewnić naszemu dziecku stabilność i wsparcie. Czy moglibyśmy porozmawiać o tym, jak możemy to rozwiązać? Wiesz co? W dupie mam tę rozmowę. A tak między Bogiem a prawdą, to ja nie jestem pewny, czy to jest moje dziecko. Rozumiem, że możesz czuć się zraniony lub sfrustrowany, ale chciałabym, żebyśmy znaleźli rozwiązanie. Odpierdol się ode mnie. Spróbuj tylko złożyć wniosek o alimenty. Żegnam.